Dziś wyruszamy na jednodniowe zwiedzanie Sandomierza, jednego z najbardziej klimatycznych miast w Polsce. Przejdziemy przez malowniczy wąwóz Królowej Jadwigi, zajrzymy na starówkę i rynek, spojrzymy na miasto z góry, z Bramy Opatowskiej oraz przeciśniemy się przez słynne Ucho Igielne. Będzie też lokalny targ, spacer nad Wisłą i oczywiście smaki Sandomierza. Zostań z nami i zobacz, ile można odkryć w jeden dzień. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Wakacje z plecakiem. Tym razem będziemy zwiedzać Sandomierz, który widać już za mną. Postaram się pokazać jak najwięcej w ciągu tych kilku godzin. Mamy niestety jesień, więc dzień jest krótki. Pogodę na dziś zapowiadali piękną, miało świecić słońce, niestety jest ponuro, ale przynajmniej nie pada. Także ruszamy.
Zaczynamy od wąwozu Królowej Jadwigi. Byliśmy już w Sandomierzu, ale nie byliśmy nigdy w listopadzie, więc zobaczymy, jak to wygląda w listopadzie. No i powiem, że jest zimno.
Wąwóz Królowej Jadwigi to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w Sandomierzu, które zostało ukształtowane przez naturę i czas. Przez wieki deszcz i wiatr rzeźbiły te lessowe ściany, tworząc naturalny labirynt. Według legendy spacerowała tędy sama królowa Jadwiga. Jesienią światło i opadające liście nadają temu miejscu wyjątkowy spokój.
Jeżeli usuniemy turystów z kadru, no to mamy gotową scenerię do filmu fantasy, bez, nie trzeba żadnych dekoracji. Dekoracje są naturalne.
No tutaj widać wszędzie zwisające korzenie drzew, ale jak jest lato i liście są na drzewach, to pewnie cały ten wąwóz jest przysłonięty. W jesieni ma to po prostu inny, specyficzny klimat.
Wyszliśmy już z wąwozu Królowej Jadwigi, teraz kierujemy się na rynek.
No i patrzcie, przy trasie rosną chyba jadalne grzyby, bo według mnie to są opieńki. Opieńka miodowa.
Jak widzicie, tu znajduje się muszla Świętego Jakuba i tu zaczyna się szlak do Santiago de Compostela. Z Sandomierza przez Kraków można dojść aż do Hiszpanii. A tu widać tablicę z instrukcjami, jak dotrzeć do Santiago. Tu nawet jest trasa, właśnie tak jak mówiłem, przez Kraków. No. Może kiedyś i tam się wybierzemy.
No to trzeba mieć dużo czasu.
No, na pewno nie z, z Sandomierza. Pewnie jak już to polecimy do Hiszpanii, gdzieś tam jakąś krótką trasę się zrobi. No, czyli to jest właśnie kościół Świętego Jakuba. Dlatego stąd zaczyna się szlak. I jak można przeczytać na tej tablicy, jest to najstarszy zabytek w Sandomierzu. A zaraz obok winnice Świętego Jakuba. Piękne winnice z widokiem na zamek. O, tu zobaczcie, coś się zakonnikom tu zaplątało i przy samej winnicy rośnie też chmiel. Czyli może piwo też uprawiają.
Cały tak.
Znaczy <laughs> piwo uprawiają, nie piwo uprawiają, tylko chmiel na piwo.
Jeśli się nam uda dotrzeć do muzeum i będzie otwarte, to zobaczymy też słynne szachy sandomierskie. To podobno jedne z najstarszych szachów w Europie, w dodatku wykonane bodajże z rogów jelenia chyba czytałem, tak? To taka ciekawostka archeologiczno-historyczna. No i tak jak mówiłem, jedne z najstarszych zachowanych szachów w Europie. Myślę, że warto to by zobaczyć. Przed zamkiem można sobie obejrzeć modele zabytków sandomierskich. Jest dla niewidomych opis, a także mo- mo- można sobie dotknąć za każdego zabytku. Warto sprawdzić przed pójściem do zamku, bo w niektóre dni wstęp jest wolny. My się prawdopodobnie nie wybierzemy, bo dni są krótkie i wolimy poprzebywać na świeżym powietrzu, ale trzeba pamiętać, że jest dzień w tygodniu, teraz jest to wtorek, kiedy można wejść za darmo.
No, zamek od tej strony nie robi aż takiego wrażenia, bo wielokrotnie był przebudowywany, więc jest częściowo współczesny, ale mimo wszystko myślę, że warto tu zajść. Jest ładny widok na panoramę miasta.
Tak, tu mamy cennik biletów i godziny otwarcia. Warto sprawdzić, we wtorki powinien być wstęp bezpłatny, więc można to uwzględnić przy planowaniu. Czasem też odbywają się koncerty na zamku. Oto katedra i bazylika jednocześnie sandomierska. I obok tego zabytku mamy coś nowego, czyli krzyż. Krzyże morowe to stawiano w dawnych wiekach w czasie zarazy, więc to w zasadzie coś, czego już się nie robi. Natomiast ten krzyż postawiono w czasie epidemii COVID, czyli już w dwudziestym pierwszym wieku i są na nim litery ze skrótami specjalnej modlitwy odmawianej w czasie zarazy, więc to taka ciekawostka nowoczesno-historyczna. Za chwilę obejrzymy Bazylikę katedralną w Sandomierzu.
Oprócz tego, co zwykle możemy w zabytkowych starych kościołach zobaczyć, a to barokowy kościół jest, e, znajdują się tu też e, relikwie Krzyża Świętego, czyli domniemane fragmenty krzyża, na którym był ukrzyżowany Jezus. Ale znajdują się w relikwiarzu, więc nie można się nim dokładnie przyjrzeć.
Trochę zgłodnieliśmy, a tu wypatrzyliśmy, fajna knajpa jest. Pod-, zajdziemy do środka, zobaczymy, może coś dobrego mają. Bo... Dobra. Tu na tym potykaczu widać fajne potrawy mają, to wygląda apetycznie wszystko.
Jesteśmy w zapiekarni. Już na starcie jeszcze nic nie zamówiliśmy, a już częstują świeżutkim pieczywem ze smalcem i z ogóreczkiem. Tu mamy zlepieńce, czyli takie pieczone pierogi, każdy z innym nadzieniem, tam kapusta, mięso i coś jeszcze chyba, nie pamiętam. I na przykład gulasz węgierski, bardziej przypomina niż zupę, to nie gulasz, przepraszam, zupa, ale bardziej niż zupę przypomina sos gęsty. No, smakuje dobrze, jest lekko pikantne, także próbujemy. Mamy też żurek, też taki dość obfity i gęsty, można się najeść. W gratisie sałatki.
Mm.
Zupa węgierska.
Dobra. O, święto młodego wina. Już mi się podoba.
Są pamiątki i są magnesy. Na magnesach jest znany właśnie z Sandomierza ojciec Mateusz.
Rybka, króliczek.
Dobra, dorobię. Może inni Jeden się ośmielił i już to.
Jakiś atak!
To le lepszy niż z orłem i jednak.
Atak! A!
Temu.
<laughs>
Chyba ja je przestraszyłem. Chyba mnie się przestraszyłem. No myśmy mieli obiad na bogato, ale oczywiście da się też troszkę taniej przy rynku, na przykład zestawy poniżej czterdziestu złotych można znaleźć drugie danie i zupa. Warto się zainteresować. Jesteśmy na targu. Tu głównie są pamiątki, ale można też trochę tradycyjnych wyrobów kupić, jak się dobrze poszuka.
Ale jest też chińszczyzna.
Ale jest i chińszczyzna. Można kupić krówki sandomierskie. O, fajny ten wąż jest. Spory.
O, tu można kupić krzemień pasiasty. Z tego słynie Sandomierz, bo podobno tylko w Sandomierzu i w okolicach można znaleźć krzemienie pasiaste.
W Sandomierzu można kupić pamiątki sporządzone z krzemienia pasiastego, czyli to jest e, skała typowa dla województwa świętokrzyskiego. I jak to na targu, warto próbować się targować. Nie zawsze ta cena na metce musi odpowiadać e, sumie, którą zapłacimy. Jesteśmy tu przed pączkarnią. Pączki nie są tanie, ale podobno warto, pyszne są. Zaraz to sprawdzimy organoleptycznie. Proszę z rabarbarem jeden i kartą płacę. No to próbujemy sandomierskiego pączka przy bramie w Sandomierzu. Nie muszę nic mówić.
Dobra, wchodzimy teraz do, na bramę Opatowską, na górę. Tu jest cennik, bilet ulgowy to koszt dwanaście złotych, a bilet normalny piętnaście. Także od dziewiątej do siedemnastej można wejść. Idziemy. Stojąc na tej wieży można objąć wzrokiem całą sandomierską starówkę. Wąskie uliczki, zabytkowe kamienice, rynek, każdy dach kryje fragmenty historii miasta. Sandomierz rozwijał się przez wieki jako ważny ośrodek handlowy i kulturalny, a spacerując po nim dziś wciąż można poczuć ducha średniowiecza.
W Sandomierzu można różne smakołyki zabutelkowane również kupić, ale nie, nie zawsze to, co wygląda na nalewkę czy cydr, to jest rzeczywiście cydr nalewka. Nie wszystkie te butelki zawierają w sobie alkohol, także często to są po prostu soki owocowe. No a zawsze dobrze mieć własny termos i wtedy nie trzeba kupować nic na ulicy. Zwracajmy uwagę na skład napojów, które kupujemy. Nie, nie wszystko złoto, co się świeci.
Jesteśmy teraz przy słynnej trasie podziemnej sandomierskiej. No i niestety nie pomyśleliśmy wcześniej, można było zarezerwować bilety w internecie, a myśleliśmy, że uda się kupić na miejscu, no ale niestety nie ma już dostępnych biletów, dopiero na późniejsze godziny, a niedługo będziemy musieli już jechać do domu, także trasa jest otwarta od dziewiątej do siedemnastej i pamiętajcie, że bilety najlepiej kupić zawczasu, a nie na miejscu, żeby się nie rozczarować tak jak my. Za mną znajduje się jeden z najbardziej charakterystycznych punktów w Sandomierzu. Jest to tak zwane ucho igielne. Nazwa trochę bajkowa, ale tak naprawdę jest to jedynie przejście w murach obronnych, a aktualnie w pozostałościach po murach obronnych, jedyne zachowane od czasów średniowiecza. Podobno przejście to służyło dla osób, które nie były wpuszczane przez bramę główną do miasta, więc tędy różne podejrzane typy zawsze przechodziły.
Tak jak my.
To <laughs> spróbuję, idę i ja. Przeszedłem, jestem podejrzanym typem.
Spichlerz z siedemnastego wieku. Tu trzymano zboże i potem to zboże płynęło sobie Wisłą do, do ujścia do Gdańska. Podobne spichlerze zresztą można zobaczyć w Kazimierzu nad Wisłą również, jak ktoś był. Także proszę, tak wygląda siedemnastowieczny spichlerz.
O, jest też jakaś fajna starodawna betoniarka, ale to już chyba nie z siedemnastego wieku. Yy, może nie wszyscy wiedzą, ale przez Sandomierz przepływa Wisła. W tym momencie właśnie przyszliśmy zobaczyć, jak wygląda tutaj. No i powiem szczerze, że trochę słabo wygląda. Jakieś śmiecie właśnie płyną. Tutaj też jakieś trochę nabrudzone, ale i tak widok jest fajny, fajny most widać tam. <laughs> Za dużo razy widać, mówię, nie wiem. Co prawda dzisiaj trochę zimno, ale jakby ktoś chciał się wykąpać, to i tak nie można, więc lepiej poszukać jakiegoś basenu. Nie wiem, czy tu jest jakiś basen w Sandomierzu. Cześć, cześć Fida, ale fajny jesteś.
Jak się wabi? Ej.
To jest wariat, to nie jest pies. Nie?
Co to jest wieża Muminka?
Koło Wisły jest taki nietypowy budyneczek. Z daleka wyglądał trochę jak dom Muminka. Sam budynek z bliska nie robi wrażenia niestety, ale z tyłu widać taką dziką stronę Sandomierza. Zobaczcie, tutaj są takie nieużytki i zaraz obok Wisła. Nawet fajnie to wygląda.
Można się przejść wzdłuż brzegu, tam jest ścieżka.
Można, można.
Muminek pozdrawia.
Jeszcze w drodze powrotnej do domu zajechaliśmy tu pod Sandomierzem w Góry Pieprzowe. Jest to jedna z atrakcji Sandomierza. Więc na chwilę tu podjechaliśmy, zobaczymy, może uda się szybko coś zobaczyć, bo już się powoli ściemnia i nie chcemy jechać po nocy. Ale podobno punkt widokowy jest raptem dwieście metrów od wejścia do parku.
Wstęp płatny siedem złotych na teren. Ale jest jesień. W ogóle nikogo tu nie ma, nikt nie pobiera opłat, także wchodzimy. No widok jest ładny, jest blisko, dosłownie od wejścia idzie się tu może ze cztery minuty.
Są tu szlaki, na których sobie można pochodzić. My niestety nie, nie mamy tyle czasu, ale no jest po prostu ładnie. Warto połazić, popatrzeć na Wisłę, na krzaki <laughs> i na góry pieprzowe.
To są te właśnie szlaki, którymi się idzie. Szlaki wyglądają całkiem atrakcyjnie, fajnie pochodzić po tych pagórkach. No szkoda, szkoda trochę, że nie mamy tyle czasu. Może innym razem się uda, bo naprawdę warto tutaj przyjechać. Ale też pewnie przyjemnie by było pochodzić, jak jest ciepło, a dzisiaj jest dosyć chłodno. A tam w oddali widać Sandomierz, czyli nie jest to zbyt blisko. Lepiej jechać samochodem tutaj, bo na piechotę to może zająć sporą część dnia. Jak możecie zobaczyć tutaj na mapie, dosyć rozległe są te szlaki i sporo można tu pochodzić. Myślę, że co najmniej godzinę trzeba sobie zarezerwować, jeśli chce się po nich pospacerować. I to już koniec naszej wizyty w Sandomierzu. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnych podróżach.